Program napędza marka Powerbank Energy Drink.
Szymon, za nami próba, za wami w zasadzie próba generalna przed niedzielnymi zawodami z Diabłami. Powiedz, co wy jako team dzisiaj szukaliście?
No, szukaliśmy odpowiednich ustawień, żeby motocykle były jak najszybsze. Też po meczu w Rybniku miałem problem z silnikiem. Musiałem dać go na serwis. No i też chciałem dzisiaj sprawdzić, czy pracuje tak, jak powinien. Dzisiaj pracował wyśmienicie. Dobrze mi się na nim jeździło, był szybki i myślę, że to było takim głównym tutaj zadaniem na dzisiaj.
Szymek, najwięcej dyskusji oczywiście w ostatnich dniach toczy się wokół gnieźnieńskiego toru. Wszyscy zwracają uwagę, co się na nim dzieje, co się na nim działo, co się będzie działo. Powiedz, jakie są twoje wrażenia po dzisiejszym dniu, bo no mnóstwo pracy zostało włożone dzisiaj w nocy i dzisiaj w ciągu całego dnia. Jak ty byś to opowiedział nam?
Tak, słyszałem właśnie, że wczoraj do późnych godzin w nocy tutaj były prace prowadzone i dzisiaj zapewne od samego rana też. Tor dzisiaj na treningu był dobry. Myślę, że jeżeli w niedzielę będzie taki sam, to lub bardzo podobny, bo wiadomo, że różne czynniki mają na to wpływ, to będę zadowolony, bo dzisiaj się dopasowałem do tego toru, pasowało mi i myślę, że jak w niedzielę zostanę taki sam, to równie będzie dobrze. No tutaj duże brawa dla całego klubu, bo wczoraj on był bardzo mocno otwarty i wiadomo, no ciężko było, to nie jest tak, że to kilka godzin jest potrzebnych na przygotowanie takiego toru. No dzisiaj był bardzo dobry na treningu, bardzo dobrze się jeździło, start również był dobrze przygotowany. Oby było tak dalej.
Nie było tej takiej kurzawy, którą pamiętamy, prawda? Ostatnio widać, że to wszystko ładnie się odsypywało.
Tak jest, no też wiadomo, że kurzawa nieraz jest nieunikniona, bo mając dużą temperaturę, no to ten tor szybciej przesycha i szybciej traci wilgoć. No dzisiaj mieliśmy trening w godzinie meczu, czyli 16:30, troszkę później. Nie kurzyło się, ale czy się kurzy, czy się nie kurzy, no to tor jest równy dla każdego. No, ja na przykład osobiście nie zasłaniam się torem, że tor mi nie pasował. No. Wiadomo, że chciałoby się, żeby tor był zawsze powtarzalny i to jest najważniejsze.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Sponsorem programu jest Hilgas, hurtowa i detaliczna sprzedaż paliw.